Hej, cześć, witajcie, z tej strony Mucz, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj inna gierka, dzisiaj CS-ik i to niezwykły CS-ik, tylko że CS-ik na supermocach. Tak jak widzicie, teraz dostaliśmy na przykład z aimbota, czyli... O, i macie po polsku nawet napisane na czacie. Każdy twój trafiony pocisk liczy się jako strzał w głowę, no, czyli OP bardzo dostaliśmy. A wraz z nami przy okazji jest kebab.
Siema.
No, to w takim razie zaczynamy zabawę. Mam nadzieję, że takie coś wam się spodoba. Jeżeli tak, to zostawiajcie jak najwięcej łapek w górę, żebym wiedział, czy nagrywać to dalej, czy nie, czy coś innego może zagramy. Dobra, mamy coś takiego. Aha, dobra, no to mamy bardzo fajną super rzecz. <laughs>
Dobra, ja się grubym ciebie nie boję.
Czym? A tu się drzwi otwiera?
No.
Dobra, to zaczynamy zabawę!
Ojej.
<laughs> Jak tam widzowie, jak tam wam dzionek minął? Nagrywam to 21 godzina dnia 26 wrzesień. Tak, 26 wrzesień, już niedaleko do października. Lekkie problemy techniczne widzowie mamy na serwerze. Ale mam nadzieję, że wszystko się dobrze nagra, ponieważ będziecie mieli wszystko z dwóch perspektyw. I co my tu dostaniemy tym razem? Losowanie mocy. Oj. Aha. A mogę mieć to? Mogę chyba mieć to wyjęte.
Dobra, czyli ma Ghosta.
A, dzięki. Tak się lepiej gra. Pozdrawiam serdecznie. Dobra, dzięki. Pozdro.
O, dobra, bo tu nic nie słychać na tych słuchawkach.
Bez celownika też dam radę. <laughs> Ale hedzik. <laughs> Ale hedzik.
Edit to ładny wszedł. No i pieniędzy nie masz, elo?
No to nie przydadzą mi się.
No, zobaczymy za chwilę.
A to się otwiera? A, tu jest jeszcze jakieś przejście drugie. No to zobaczymy to drugie, czy tam się da.
Łap tam granat.
Jak tam widzowie wam mijają ostatnie tygodnie w szkółkach? U mnie jest ciężko z matematyką. Taka miazga jest. Dzisiaj pisaliśmy rozszerzoną kartkówkę z matmy, nie pykło.
Uuu, dobra, dumpling. O, dobra, teraz można grać. Teraz są szanse. Dobra, nie ma szans, nie ma szans, nie ma szans.
A ja nie mogę użyć rzeczy, bo mam na E coś innego zbindowanego.
Co ty masz pod E zbindowanego, że nie możesz użyć?
Szczerze, to nie wiem. Chyba sobie kiedyś coś zbindowałem. O, wyłącz celownik.
No wyłącz, wyłącz, no.
No, klikam Shift E, nie działa mi. Nie wiem, może tak zadziała. I tak ten celownik ci się nie przyda. Znaczy, no, może coś tam pomoże. Ale tak zbytnio. Nie wiem, czy to coś da.
Dobra, stary, ja przełączyłem się z jednych na drugie słuchawek i nic nie słyszę prawie.
Nie podoba mi się to. Ale po części dobrze. Już cię ma. Aj. Oj.
Ty mnie masz?
No. Co ty się tak szybko ruszałeś?
Człowieku, ja teraz powrót to robię.
Ty miałeś jakiegoś sprinta czy coś?
Nie.
Nie. Ale się ślizgałeś?
Ja po prostu ładnie się ślizgłem.
Tam jest jakaś taka pochylnia?
Nie. Tam masz normalnie, nie wskakujesz sobie, pyk, pyk. Dawaj na hedziki, Tobiasz.
No dobra. Wiesz, że ja tylko w głowę celuję. O kurde. <laughs> Karamba się wydarzyła.
A bez broni jesteś!
Karamba się wydarzyła. Bo zapomniałem, że wina miałem pod H, a nie pod G.
Oj. A bo ty to...
Se broń wywaliłem.
<laughs>
Ale co, w głowę? Nie, aha, dobra. Nie mogę.
O. Nie, to ja miałem żelazną głowę. Nic byś mi nie dał.
Ja próbowałem, wierzyłem. Z automatu w głowę władowałem.
O, fajnie. Się bawisz ze
Minus 15.
Ale trafił, ja mam 30 HP.
Ale jak... A, no ale ty i tak miałeś drugą szansę, plus ja dalej mam... Miałem znowu tego buga z chodzeniem.
A i tak, widzowie, dodatkowo to oczywiście nie jest moja kostka, tylko na serwerze macie dostęp możliwy do wylosowania, znaczy wylosowania, do wybrania sobie skina, jakiego chcecie. Dlatego z tej oto okazji chciałbym was zaprosić, widzowie, żebyście sobie sami przetestowali supermoce, więc zapraszam was na serwer od Rewaeza. Wpisujecie w konsolę connect.rewaes.dat.gg :26554, no i na ekranie wam się wyświetla właśnie. Więc zapraszam serdecznie i życzę wam miłego oglądania dalszego ciągu. Ty kolego, bo ty ci nie jest tak, że jest ciepło?
Mi?
No.
Nie.
Czemu ja cię słyszałem z prawej strony, jak widziałem cię przed chwilą z lewej? A? Co ty kminisz?
Teleportacja?
A?
Co?
Są, są.
Ja to sam nade'em się spaliłem i ten...
<laughs> Cofasz się kilka sekund do tyłu.
No. Ja nade'a to...
Anomalia. A kiedy? Kiedy się cofam? Jak kliknę? A jak kliknę.
No jak klikniesz.
No dobra, to się szykuj na czary mary. Patrz, tu ci flesza rzucam. Jesteś w szoku. Pyk, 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 pyk. Tu puszuję. Puszuję tu. I cofam się. I nie wiesz, gdzie ja jestem. Taką kiwkę ci zrobiłem. <laughs> Uuu, ale awka. To jest pojedynek na awupki, dobra, zabawimy się.
Nic nie słyszę. Nie słyszałem kompletnie, że tam biegniesz.
No dobra, to tym razem widzicie, co widzowie dostałem, ale... To go fajnie ogramy, to go fajnie ogramy.
Radarowiec.
Niskie te procent szans. Ło, dobra. To nie moja broń. Miałeś awkę. Na dwa strzały, ty! 50% szans było na to, żeby ci broń wyrzucić i akurat ci nie wyrzuciło.
No, ale i tak uspa miałem, te już mi uspa wyrzucił to.
U. Oj, kolego.
No tam zasejwowałem na tą AWP pieniądze, stary, no co ja mam ci powiedzieć?
Bombowo będzie u ciebie teraz. <laughs>
No, granatiren.
O! Łap tam.
Granatiren.
Trzymaj. Chcesz jeszcze, to łap. A może jeszcze jednego chcesz, co? A może jeszcze jednego? To? Poprosisz jeszcze? Trzymaj. Trzymaj, trzymaj. Jeszcze jeden?
No, daj jeszcze jednego.
Dobra, łap. I tu ci rzucę.
No.
I tu ci rzucę. Trzymaj. Dobra, spoko.
Dzięki. Za 50 dostałem najda. Ach, na spokojnie trzeba.
Stałeś tam po prawej w całkowitym rogu. Do prawej.
No, po twojej prawej. No, ale dopiero co pikłem.
Uspik, uspik, uspik. O, tu mamy inną kostkę, widzowie. Patrzcie, jaki karambicik piękny. A gdzie tu się idzie? Tędy się idzie? No dobra, tędy się idzie. Tędy też można iść. No i tu będzie dużo grania na shifta. Widzę. Ty pilot. Weź wyląduj. Jeszcze mi powiedz, że się w ścianie zbugowałeś.
<laughs> Nie. <laughs> Chodzę sobie ładnie.
Nie. No, fajnie. Weź tam złaź stamtąd.
<laughs> Nie.
Złaź z tego dachu. Dobra, zawijamy do budynku. I tu mnie nie złapiesz.
<laughs>
Chyba że ściany są dziurawe.
O, ale tu teksturki są. O. Chwila, może cię jakoś tak znajdę tu? Ej, a weź stań pod te drzwi czerwone, jak możesz.
Nie, pod żadne drzwi nie staję. Nie dam się. Come to me.
Idę. Idę do tych czerwonych drzwi.
Spoko, ale nie licz na to, że cię oszczędzę. Kolego, bombę musi zaplantować.
Nie mam czas.
Are you sure? Siura? Dalej jesteś taki sure? No.
No.
Uuu! Ale hedzik.
No clip. Ale scam.
No stary, <laughs> jak ty stoisz na spawnie, tam w kącie, to do ciebie strzelałem od góry.
Ale na moim spawnie?
No?
No to coś, no to słyszałem, tak, to wiem, że strzelałeś, to wiem.
Bo ja sobie tak podleciałem, ten? Do ciebie?
To wiem, że strzelałeś. To wiem, że strzelałeś.
Nie, że ty
Tylko że coś tu nie przechodzi.
zamiany żyć nie wykorzystałeś, to ja nie wiem.
No nie, no bo mi nie działa.
A, no tak. No tak to jest, jak bindujesz zamiast pod C albo V, to na jakieś H.
No. Co to jest? A, no i teraz mamy na przykład widzowie, patrzcie, teraz mamy deaktywatora, który możemy wyłączyć broń. Komuś, znaczy wyłączyć broń, możemy wyłączyć supermoce komuś po prostu.
To wyłącz mi.
Nie. Chciałbym. Chyba że pod H działa, nie działa. Przykra sprawa.
Co ty masz pod E podwindowane?
Tak jak przy... No nie wiem.
Gdzie ty jesteś?
Patrzenie przez ściany mam. <laughs> Reverse mi odpala wallhacka SV cheatsy włączone są jakby co. To jest troll na tobie, taki prank.
Nie, bo ty z WH nie umiesz strzelać, stary. Może co ty gadasz?
Tam.
No nie? Nie, ja wiem.
Kuźwa, tu jest zejście na dół. Ja myślałem, że ty stoisz gdzieś do prawej. A tu jest zejście na dół.
No ja zejść na dół.
O! No! Na zdrowie. Aha, no i taka zabawa fajna, a ty takie coś robisz.
<coughs> No, trzeba abuzować supermoce, no. Co ja mogę ci powiedzieć?
Taką fajną zabawkę dostałem.
A to można wyrzucić. Można teraz wziąć tą broń.
Ogólnie widzowie miałem coś takiego, że miałem z trzeciej strony po prostu perspektywę.
O, no i tak to ja mogę grać.
O, bardzo mi się to przyda.
Jednak ci się nie przyda, wiesz?
No mówię, że się nie przyda, no. A ty przestaniesz dostawać jakieś cheaty, gdzie się albo teleportujesz, albo masz wallhack, albo nie wiem co masz.
A, to ja źle usłyszałem. Dobra, to wiesz. Trzeba, wiesz, wyrównać ten, nie?
Bo ja dostaję cały czas brak karabinów,
Poziomy.
ten. Dezektator.
Ej, ale brak karabinu akurat to jest mocny ten, nie?
Bardzo mocny. Ja go nie mogę użyć.
A to już nie moja wina. To już nie moja wina.
A ty grasz tej głupiej awki, jeszcze masz... Aha, ja ci 33 zadałem tylko.
No. Ja to tam dostałem z uspa dopiero. Ja se tam na chillku przebiegłem. Z awupką w dłoni.
I grasz tą AWP-ą. Waloną.
No a czemu nie? Trzeba przewagę sobie nad przeciwnikami wykorzystywać. Czekaj na taką jedną rolę, która będzie fenomenalna.
No czekam, aż dostaniesz tylko niewidzialność.
Wygadamy.
Czekam, aż dostaniesz niewidzialność.
Nie trafiłem. Nie, nieśmiertelność na chwilę.
Która mnie totalnie zdenerwuje.
Ajajaj.
O. Wtedy jestem bez szans.
Dobra, weź tam admin podkręć tamten, nie? Jakiegoś gościka czy niewidzialność na te czwórce. O, no! Klasa admin!
O, klasa. No flik dobry, no.
Ja tym wabikiem dostałem w locie.
Flik dobry.
I mnie zmroziło w locie chyba.
Nie wiem, flik był dobry, tyle wiem.
Dobra, ale że ty z AWP grasz, to jest niepojęte.
<laughs> Ja pierdzielę, jakie gówno ja dostaję, ty co jest?
Admin lepsze procenty ten, wiesz, tam wyrównuje.
Śmieszne by było, gdyby to było możliwe. Żeby tak się działo.
To żeby admin wyrównywał?
No.
No niestety tak się nie da, to wiesz.
Smutne, co?
No. No i nie wiem, gdzie ty jesteś.
No ja nie wiem, gdzie ty jesteś, pewnie siedzisz znowu gdzieś skitrany.
Tylko ty siedzisz skitrany tutaj.
Można powiedzieć, że teraz tak.
Teraz tak.
Tak, teraz się przyznaję.
A popatrz w lewo. Jezus. Było blisko. No. Uff. Kropla spadła z głowy. Stresu. O! Jest, taką rolę dostałem.
To bardzo mi się to przyda! Totalnie full. Dużo mi to da.
Stary, ja mam taką dokokszoną rolę.
No, ja też chciałbym mieć. Czekam, aż dostanę coś fajnego. Co tym razem sobie zaplantujesz, tak? Skąd ty wiesz, kiedy plantować, a kiedy nie?
No tak na czuja.
No to za każdym razem trafiasz. Na chyba 5 plantów. No, idealnie wszystkie trafiasz.
No nie wiem, tak na czuja, szczerze, jak tak w ogóle cię nie widzę, nie słyszę, to wiesz, to biorę i plantuję. Jakiś gościk na koniec. Ajajajajaj. Tak blisko.
Jestem ciekaw statystycznie, ile wygrywam rund na ile. Albo...
12 na 23 wygrałeś.
A, ale... Chodzi mi bardziej... Czy idąc w prawo, czy w lewo wygrywam więcej.
Nie wiem, ty to jesteś takim wykrętem, że ty tam stoisz.
No, teraz zagrałem jak taki frajer, no wiem. No, teraz tak. <laughs> Teraz tak. No, dobra, mamy widzowie wina, nie było łatwo, ale taki div był super mocy u mnie. Taka tragedia. Ja nie wiem, ja chyba miałem ile? Ja mam HKK raz? Czekajcie, ja miałem trzecią perspektywę raz, której nawet nie zdążyłem wykorzystać, bo Hung się od razu tepnął mi za plecy. Co ja tam jeszcze miałem? Miałem w pierwszej rundzie 500 HP, to pamiętam. No i to tyle z moich umiejętności, które chyba by się przydały mi. Pamiętasz, Hung, jeszcze coś, co ja miałem takiego fajnego? No właśnie, ja też nie.
No ty miałeś, no ja nie. No dobra, no. Tak, tak. To w takim razie, widzowie, dziękuję wam za oglądanie. Życzę wam miłego dzionka, bo najprawdopodobniej no, ten filmik wrzucę rano, albo jak już wrzucę wieczorem, to zobaczycie rano. Takie życie. Ja dziękuję za oglądanie, zostawcie łapki w górę, subiki i piszcie w komentarzu, czy wam się podoba taki content na przykład z CSK. No z CSK można by było pograć coś tam. Dziękujemy za oglądanie. Pożegnaj się, Hung. Siema, siema, pa pa!